Squaber. Alerty i polecenia giełdowe na czas. Zawsze.
Na WIG dwadzieścia od trzech tygodni mniej więcej wyczekujemy korekty, ponieważ te wzrosty zaczynały mieć już taki charakter nietypowy, a może nie tyle nietypowy, ile ponadprzeciętny. Stało się to prawdą w stosunku do zeszłego tygodnia, spadliśmy w szczytowej fazie o około cztery procent, teraz jesteśmy trzy procent z hakiem i wszystko, wszystko układa się w mniej więcej taki scenariusz, jaki rysujemy sobie od tych już okolic. Wygląda wszystko, wszystko na to wskazuje, iż jesteśmy w trakcie początka tej, u samego zarania tej korekty, na którą już czekamy jakiś czas. Tak więc w przyszłym tygodniu spadki z podobnym tempem, bądź może trochę mniejszym, na co wskazywałaby piątkowa sesja, gdzie tam pojawiały się jakieś lekkie ataki popytu. Niemniej jednak dzisiaj było widać, że ten popyt został zgaszony, więc może z lekko mniejszym tempem, ale takim najświeższym intradayowym trendem jest trend spadkowy i tego należałoby się na ten moment trzymać. Widzimy, że przebiliśmy również tą bardzo istotną linię niebieską i to przebiliśmy ją zamknięciem już na wtorkowej sesji, czyli dzień po spotkaniu, kiedy mówiłem, że te, te spadki są, są na wyciągnięcie ręki. Widzimy, że wcześniej zamykaliśmy się jednak powyżej tej linii, tak więc jest to taki, taki trigger do wzrostów, który był przeze mnie akcentowany już na początku marca, że złamanie tejże delikatnie zaakcentowanej czerwonej linii to jest taki, taki można by powiedzieć po tenisowym break-even point, czyli ten, ten moment, kiedy mm, taka równowaga rynku, która rysowała się w ostatnim czasie, została przełamana. Warto do tego wszystkiego jeszcze dołożyć wykres, yy, przepraszam, nie ten, tylko ten, ze spotkania z piętnastego lutego, czyli mniej więcej trzy tygodnie po tym najniższym poziomie w trendzie spadkowym. Mieliśmy spotkanie, na którym zostało zaakcentowane, iż ten ruch, który prawdopodobnie skończył się w zeszłym tygodniu, jest ponadprzeciętny i wskazuje na mocniejszą korektę. I warto zaznaczyć, że już tutaj własnym, własną ręką narysowałem ten zielony poziom, na którym zatrzymaliśmy się dokładnie teraz, w zasadzie można by powiedzieć, że z chirurgiczną precyzją. Ale pamiętajmy, że w ogólnym układzie wszystko, co teraz się zaczęło jako spadki, prawdopodobnie, z dużym prawdopodobieństwem jest tylko i wyłącznie korektą wzrostów w jakimś większym układzie wzrostowym, a przynajmniej można, można założyć, że ten układ spadkowy się zakończył. Więc zaczynamy rysować coś zupełnie nowego, co najprawdopodobniej będzie jakimś ruchem wzrostowym.
Spójrzmy sobie na najciekawsze tematy z zeszłego tygodnia. Widzimy, że indeks został dość mocno, dość mocno uderzony tymi spadkami. Najsłabszy był K G H M. Zresztą wspominałem o tym, iż powoli kończy się takie okienko na K G H M, kiedy mamy taki, taką typową, typową korektę do góry i po tak mocnym wzroście należałoby się spodziewać mocniejszych spadków. Cały czas spółki energetyczne, widzimy, że tutaj podaż akcji jest bardzo mocna. Ja w zeszłym tygodniu wspominałem, że mam krótką pozycję na P G E otwartą. Ona w zeszłym tygodniu dała bardzo dobrze zapłacić cztery procent. Ja jestem od momentu, w którym zainwestowałem pieniądze na spadki właśnie na P G E, jestem około dziewięć i czterech dziesiątych procent na plusie. Z takich ciekawych tematów, o, jeszcze pojawiło się pytanie na temat K G H M-u, czy idzie na nowe dołki? Podejrzewam, że nie. Widać wyraźnie, że miedź prezentuje się bardzo, może nie bardzo dobrze, ale prezentuje się trochę lepiej niż K G H M i jej na razie do dołków jest jednak bardzo daleko i skala ostatnich spadków, no na, na razie ta skala spadków jest porównywalna z tym, czego można się było spodziewać w stosunku do wzrostów, które się pojawiły. Ze spółek, które o dziwo radziły sobie najlepiej, jest C C C, na którym jednak cały czas upatrywałbym korekty, ponieważ te wzrosty były cały czas mocne. Widzimy, że w ciągu tygodnia byliśmy na siedmioprocentowym plusie, więc jednak do dzisiejszej sesji mieliśmy ten spadek trochę mocniejszy. No i cały czas po pozytywnej stronie rynku jest Eurocash, Cyfrowy, Polsat i L P P, czyli spółki, które są cały czas takie dość pozytywne, dość pozytywne w takiej dłuższej perspektywie. Również Lotos jest taką spółką, ale o Lotosie powiemy sobie jeszcze kilka słów za chwilę. Ale z tych takich najciekawszych tematów chciałbym pokazać P K P Cargo, ponieważ wiele osób pyta, pyta się mnie o tą spółkę, głównie z tego powodu, iż no, był to dość taki mocny debiut. Później po samym debiucie były mocne wzrosty, można było coś zarobić, natomiast teraz mamy w zasadzie trend spadkowy, który momentami wygląda po prostu, hmm, co tu dużo mówić, dramatycznie. No, takie, takie serie się nie zdarzają wielu spółkom dużym. I pojawiają się pytania, czy już jest odbicie, czy, czy warto na tym położyć pieniądze. Wiem, że wiele osób Niestety no, zaatakowało tutaj razem z innymi inwestorami pewne, pewne poziomy. Niemniej jednak no, były to cały czas trefne okazje. Jak na razie chciałbym zamknąć temat i przedstawić kilka takich kluczowych argumentów odnośnie tego, w jakiej sytuacji znajduje się P K P Cargo. Wiadomo, że jest to dość duży dostawca, ale P K P Cargo teraz ma przed sobą kilka kluczowych zadań. Przede wszystkim pracuje nad podwy-, powiększeniem swojej bazy bocznic i takich generalnie możliwości pokonywania do klienta jak najbliżej tej ostatniej kluczowej mili w, w transporcie i w logistyce. Czyli to, co rozwiązał na swoją korzyść bardzo pozytywnie InPost, likwidując tą ostatnią milę w zasadzie na, na poczet tego, że klient ją sam niejako przewozi. Natomiast w P K P Cargo kluczowy jest teraz rozwój sieci kolejowej i tych bocznic, tak by było jak najbliżej dostawców i dogadanie się z kolejnymi partnerami, którzy będą już tą ostatnią milę pokonywali kołowo. I w tym samym czasie, kiedy P K P Cargo inwestuje to, to dochodzi do tego cały ten pakiet inwestycyjny na polskiej kolei, który jednak bardzo mocno obciąża sytuację, szczególnie możliwe jest rezygnowanie, no może niewielu, ale na pewno dużych kilku strategicznych klientów, ponieważ jeżeli na przykład z Lublina do y, okolic Warszawy będziemy musieli przemieszczać się y, naokoło, jadąc, jadąc przez południową Polskę, nadrabiając czas na niektórych trasach, jak przeglądałem to, to nawet dwieście kilometrów, to będzie to na pewno niekorzystne dla odbiorców, przede wszystkim czasowo, bo o tyle, o tyle, o ile cenowo sytuacja się unormuje, ponieważ tam już są wieloletnie kontrakty również z operatorami sieciowymi na kolei, to sama sytuacja z biznesem może spowodować zniechęcenie kilku kontrahentów. Na pewno ci strategiczni, jak, do, jak dostarczanie węgla do elektrowni z kopalni, pozostaną, ale to może lekko odbić się na wynikach w przyszłości. Więc P K P może jeszcze przez dłuższy czas y, znajdować się, może nawet nie w tak dynamicznym trendzie spadkowym, ale po prostu w konstansie, y, takim cenowym, w jakimś takim przedziale powiedzmy sobie trzydzieści do pięćdziesięciu złotych y, i do mocnego wybicia zostało nam jeszcze dużo czasu. Muszą się zakończyć wszelkie działania rozwojowe na kolei, które no, realizuje na przykład Trakcja czy Torpol. Nad tymi spółkami można się śmiało pochylić. W tej chwili chyba jednak bardziej nad Torpolem. Tak więc P K P Cargo na razie nie. Pojawiło się kilka pytań.
Co sądzę o debiucie polskich komórek macierzystych? I jeszcze nie wgłębiłem się w prospekt emisyjny. Z tego, co przeglądałem, spółka wygląda ciekawie, ale przy okazji takiego układu, jak jest teraz na rynku i, i, i debiutu nawet dobrych spółek, nie wszystko musi się dobrze ułożyć. Więc ja na razie wstrzymam się z jakimś daleko idącym komentarzem. Może w przyszłym tygodniu po, po, pochylę się nad tym tematem. Muszę się też zastanowić, czy chciałbym w swoim portfelu kupić sobie jakąś spółkę z debiutu i, i, i dlatego też y, pomyślę nad tym. P K P ciekawy temat w kontekście tego, że wiele osób po prostu cały czas się nią interesuje. Czy lepiej teraz nie wchodzić w spółki i poczekać na korektę? Myślę, że niektóre spółki nie będą miały żadnej korekty, nie będzie, nie będzie możliwości złapać jakiejś niższej ceny. Trzeba, myślę, na bieżąco śledzić akcje kilku spółek. Dzisiaj sobie przejrzymy właśnie temat Koliana i Votum z zeszłego tygodnia. Na Gino Rossi widać gigantyczny orgier w skali dziesięciu lat. Zobaczymy, zrobimy sobie, zrobimy sobie festiwal spółek. Jeżeli Gino Rossi się dostanie, na pewno spojrzymy na tą, na tą sytuację. Natomiast skoro mamy jednak spadki na M W I G-u, spójrzmy sobie na tą gorszą część rynku. Czy tutaj znalazły się spółki, które uważamy na naszych tam spotkaniach przez ostatnie pół roku za te spółki, które będą liderami M W I G U dwadzieścia i które są liderami M W I G U dwadzieścia. Jeżeli one znajdą się w tej najgorszej części W I G U dwadzieścia, gdzieś tam na takim pierwszym lekkim ruchu korekcyjnym, to, to będzie zły znak. Ale okazuje się, że złego znaku na razie nie ma, bo mamy tu J S W, które jest w stałym trendzie spadkowym, handlowy Millennium Banki, Getin Noble Banki, Bioton po mocnej korekcie. Pozostałe spółki wyglądają raczej pozytywnie. Zajmiemy się Intercarsem, głównie dlatego, iż, iż no, spółka kiedyś, jeszcze pół roku temu była w M W I G U dwadzieścia po tej naszej pozytywnej stronie rynku. Wiele osób się nią interesowało. Po wynikach w ostatnim czasie i po takim braku pozytywnych ruchów w trendzie. Oj, przepraszam, przeskoczyło mi kilka slajdów. To jest Intercars? Tak, tak, to jest Intercars. Widzimy wyraźnie w układzie, że od tych danych zdecydowanie się sytuacja pogorszyła. I o tyle, o ile jeszcze po tam mniej więcej pół roku to wspominaliśmy, że Intercars gdzieś po tej pozytywnej stronie rynku będzie i to jest jakaś akumulacja możliwa, to od w zasadzie, <coughs> przepraszam, dnia, w którym pojawiły się dane, wiemy, że Intercars jest na razie spółką może nie aż trefną, ale na pewno słabą. Czy to jest moment, żeby znów zainteresować się Intercarsem? Szybkie, szybkie spojrzenie na, na wykres wskazuje nam, że nie, tak więc Intercars cały czas nie może wrócić na tą pozytywną część rynku i pozostaje no, w grupie razem z Millennium, Getin Noble Bank i tak dalej.
Squaber.
Alerty i polecenia giełdowe na czas. Zawsze.